Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam moich stałych widzów i subskrybentów i wszystkich tych, którzy mnie regularnie oglądają. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie. Mam nadzieję, że Wasze grono będzie się tak sukcesywnie powiększać. Przy okazji, kochani, witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Oczywiście zapraszam do słuchania. No i co? Mam nadzieję, że mnie polubicie, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli tak się stanie, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem najlepiej, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Mi będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo miło, widząc, jak jednak grono moich widzów, subskrybentów się ciągle powiększa. Także jeśli macie ochotę, to wesprzyjcie rozwój mojego kanału. Dobrze, kochani. Kochani, karta dnia, horoskop codzienny, jest to przekaz na dzień 19 październik, wtorek, kochani. I co? I zaglądamy, kochani. Pamiętajcie jeszcze, moi drodzy, że to jest czytanie ogólne, więc charakteryzuje się tym, że nie musi do wszystkich pasować, nie musi ze wszystkimi rezonować, więc bierzemy, co pasuje, odrzucamy, co się nie zgadza, a jeśli stwierdzicie, że kompletnie nie wasza bajeczka, nie wasza historia życiowa, to odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, bądź Wenus i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kochani, <laughs> to nagranie skierowane jest do znaków od baranka do panienki, więc jeśli jesteś którymś z tych znaków, no to oczywiście nagranie jest dla Ciebie. Dobra, kochani, zobaczmy, 19 październik, środa. Ogólny taki, wiecie, ogólna energia dnia. Mamy tutaj dziesiątkę kielichów. Kochani, to jest taka energia, która pokazuje nam, znaczy mówi nam o takim momencie, kiedy kończą się bajki. Wiecie, to szczęśliwe zakończenie, nie? Wszystkie te smoki zostają pokonane, inne potwory uwięzione i świat jest piękny, wolny, kolorowy i wszystko się toczy tak, jak powinno. Nie? Wszystkie te śluby, związki się wszystko tutaj pięknie się układa i po prostu jest bosko, nieziemsko wręcz, prawda? To dzisiaj taką energię właśnie wchodzimy. Jakieś zakończenia, jakichś trudnych spraw, kochani. I poczucie radości, że udało nam się to pokonać. Ale równie dobrze może to być taka informacja, kochani, że ten dzień będzie takim, wiecie, powrotem do źródła. Czyli będziemy chcieli wrócić tam, gdzie nam kiedyś było dobrze. Będziemy się wracać pamięcią, będziemy wracać fizycznie lub będziemy szukać sposobu, żeby się właśnie poczuć takim spełnionym, pełnym człowiekiem i żeby wszystko dosłownie płynęło w odpowiednim kierunku. Także taka energia na środę, kochani. No i dobrze, niech nas pilnuje. I przechodzimy teraz do czytania właściwego. Ok, kochani, zaczynamy od baraneczka. Tak, baranku, zobaczmy, jaka energia idzie do Ciebie na dzień 19 październik, środa. Zaglądamy, kochani. Cóż tam, pamiętajcie, czytanie ogólne, takie szybciutkie, bardzo skondensowane, więc bierzemy, co pasuje, odrzucamy, co się nie zgadza. Baranek.
No, baraneczku, baraneczku. O. Jakiś baranek zaczyna się tutaj niecierpliwić. Pan baranek lub pani barankowa, bo kochani, to jest taka niecierpliwość w związku, wiecie, z ciążą. I nie wiem, albo wciąż, no, gdzieś są jakieś nieudane próby, żeby ten dzidziuś się pojawił w brzuszku, albo jakaś pani barankowa jest już w ciąży, no i lub partnerka <laughs> pana barankowego jest już w ciąży, no i to rozwiązanie się opóźnia, nie? I ktoś tu się niecierpliwi, zaczyna się zastanawiać, co tutaj hola hola, co się dzieje, prawda? Nie ma ciąży albo nie ma jeszcze dzidziusia na świecie. I kochani, jeszcze chwilunia. <laughs> Jeszcze chwilunia, no to nie jest jeszcze ten dzień, ale to już jest tuż, tuż. Tuż, tuż, nie przyspieszajcie losu, on wie, co robi. Wykażcie się taką cierpliwością, los pokieruje tutaj sprawami po waszej myśli, więc jeszcze troszeczkę cierpliwości i to się wszystko rozwiąże. Dobra. <laughs> Kochani, nadgorliwa mama. Więc jeśli jesteś mamą, i to taką, wiesz, taką nadopiekuńczą, która no dosłownie potrafi zagłaskać dziecko na śmierć swoje. I taka naprawdę taka ostrożność, nie rusz, zostaw, odejdź, usiądź, prawda, uważaj. No kochani, no <laughs> troszkę uważajcie, co? A troszkę uważajcie, dajcie wolności temu swojemu maluchowi, o ile to jest maluch, czy ten większy, czy większy, czy mniejszy, dajcie troszkę wolności, da sobie radę, da sobie radę. Taka samodzielność też niech będzie wskazana, nie? Także lepiej z boczku tak sobie usiąść, oczywiście czujnym, matczynym okiem, ale nie przeszkadzać w zabawie, no bo tutaj taka nadgorliwa mamusia, matka kwoka wychodzi z kogoś. Ale wiecie co, kochani, no tutaj, moi drodzy, taki dzień bez pośpiechu. I być może jakiś baranek ma wolny dzień dzisiaj i sobie inwestuje. Inwestuje głównie w siebie, wiecie? <laughs> W swój taki wygląd przede wszystkim, taki komfort, nie? Jakaś kosmetyczka, fryzjer, barber, jeśli jesteś mężczyzną, jakiś rozwój, kochani, osobisty. Skupiacie się na swoim hobby, na swojej pasji, poświęcacie temu czas, nie? Także bez pośpiechu, spokojny dzień baranki, bez pośpiechu. No i te mamusie troszkę tam spokojnie, spokojnie, kobitki, kobitki. <laughs> Moja mama zawsze powtarzała, że dopóki krew się nie leje, to nie ma co interweniować. <laughs> Ale też tak żarcikiem. Dobra, kochani, byczek, byczku, zobaczmy, jaka energia idzie do byczka na dzień 19 październik, środa. Zaglądamy. Cóż tam u Was, byczki? Cóż tam u Was? Czym ten dzień Was zaskoczy?
No, powiem Wam, sprawami związkowo-relacyjnymi. <laughs> Chyba nie ma takiego słowa, co nie? Raczej chodzi o związki, kochani, o relacje. No, byczki. Chyba ktoś tu się byczka uczepił, albo byczek kogoś, ale się tak uczepił, że no złapał i nie chce puścić, dosłownie. Ja cię nie zostawię, ja cię nie opuszczę, będziesz mój, moja albo niczyj, niczyja. <laughs> Także komuś tu bardzo, bardzo zależy na byczku, albo byczkowi bardzo zależy na kimś, na jakiejś tutaj osobie. Dobrze, kochani, jeżeli dzisiaj jest ten dzień, <laughs> kiedy trzeba się pogodzić ze swoim partnerem lub partnerką, no to co? Karty radzą, żeby to zrobić w wasz ulubiony sposób, zamknąć się najlepiej w domu, w pokoju i nikogo nie wpuszczać, wyłączyć telefon. No i godzimy się <laughs> cały dzień. Chyba nie muszę, kochani, tłumaczyć. <laughs> Dobra. Ktoś się tutaj też odgradza, kochani. Ktoś się zamyka w sobie. Tylko nie mylcie, kochani, tego z tym, że ktoś się oddala. Nie, to nie jest oddalenie takie, wiecie, że troszkę się oddalam od Ciebie, nie jesteś mi potrzebny, potrzebna. Raczej to jest taka informacja, że ktoś się zamyka w sobie, bo potrzebuje tego. Potrzebuje coś przemyśleć, coś poukładać w głowie i na chwileczkę będzie taki też niedostępny, ktoś niedostępny po prostu. I tak jak mówiłam, to raczej dotyczy związków, relacji. Tutaj kręcimy się koło tego, byczki. No. I teraz tak, kochani, być może jakiś byczek jest w jakiejś relacji, ale to już też może również być przyjacielska, bardzo zaborczy partner, partnerka, przyjaciel, przyjaciółka. Ktoś bardzo zaborczy, ktoś, kto po prostu najchętniej spędzałby z nami 24 na dobę i w ogóle nie odchodził wszędzie, tu, tam, do łazienki jakby mógł, to by wchodził, <laughs> jakby pozwolił. Dosłownie taki bardzo zaborczy i tutaj warto by było coś ustalić, porozmawiać na ten temat, no bo tak nie może być, prawda? Tacy ludzie bluszcza to wiadomo, troszeczkę nie sprzyjają znajomościom, ani relacjom, więc byczki, taka tutaj dla Was informacja. No, ale ogólnie fajnie, nie? Bo tutaj taki fajny postój, zastój, godzenie się, dogadywanie się, jakieś wspólne inwestycje, kochani, się pojawiają, plany na przyszłość. Tak w czterech ścianach, tak na spokojnie, w zamknięciu. I taka energia dla Was. Także tutaj do tego źródełka idziemy, nie? Bo się tutaj byczki będą godzić, byczki będą się dogadywać i w ogóle byczki. Byczki mają kogoś, kto nie chce byczka puścić. Oj, mają, mają. <laughs> Ale oczywiście od Was zależy, czy chcecie zostać. Dobrze, kochani bliźnięta, zobaczmy bliźnięta, jaka energia idzie do Was na dzień 19 październik, środa. Zaglądamy szybciutko. <clears throat> No, troszkę konfliktowa energia tutaj, <laughs> ale do wyważenia. <laughs> Bliźnięta, na jakiś zadziorny nastrój będziecie mieli, zadziorny nastrój, no więc tutaj panujcie nad sobą, panujcie nad słowami, nad czynami, żeby nie było, że najpierw powiecie, potem pomyślicie, albo najpierw zrobicie, a dopiero później się zastanowicie, co ja zrobiłem, co ja narobiłam. Kochani, potyczki słowne, raczej słowne, takie polemiki, dyskusje, prawda? Z mamą, kochani, z teściową. Widzę tutaj, kochani, przede wszystkim taka, no, takie spięcie pomiędzy synem a matką, nie? Zięciem a teściową. Więc tutaj troszeczkę trzeba być ostrożnym. No. <laughs> Dobra, kochani, i co? Jakaś wiadomość się może pojawić. Jakaś wiadomość się pojawi, kochani, i nie wiem. Tak jakby bliźnięta nie powinny o tej wiadomości nikomu mówić. Wiecie? Albo... A, kochani, wiem, to taka ukryta wiadomość. Właśnie, kochani, jakaś ukryta wiadomość, ważna wiadomość, która może się gdzieś tam na tym mailu, na tym messengerze czy gdzieś zawieruszyć. Więc bliźnięta, sprawdzajcie dzisiaj zakładki spam, czy tam inne, nie? Tam zajrzyjcie dzisiaj, bo tam może być jakiś mail, na który czekacie i który po prostu gdzieś, wiadomo, wpadł do tego spamu. Nie pytajcie mnie, jak to leci, bo ja się na tym kompletnie nie znam. Ale są takie sytuacje, więc no, przeszukujcie te maile, przeszukujcie messengery, nie wiem, WhatsAppy, SMS-y, gdzieś jakaś taka wiadomość, która wpadła nie do tej zakładki, do której powinna, więc tutaj zwróćcie na to uwagę. No i uważajcie oczywiście przede wszystkim na tą konfliktowość, bo tutaj się ona tak pojawia. No i postarajcie się, kochani, przede wszystkim, wiecie co? Taki pozytywny nastrój, postarajcie się, nie? Postarajcie się wyciszyć. Wyciszyć tego rycerza tutaj, co tym mieczykiem będzie chciał wojować na lewo i prawo, kochani. Taką równowagę poszukajcie między światem zewnętrznym a wewnętrznym, nie? Spróbujcie się tak w głębi w sobie zastanowić, skąd ta nerwowość, skąd ta taka skłonność do zaczepek dzisiaj się pojawia. No, ta gra, dobra, taka dla Was informacja. Dobra, bliźnięta. No. I z mamusiami się nie kłócić jakimikolwiek, <laughs> czy to swoimi, czy nie swoimi. Lepiej się nie kłócić. Dobrze, kochani, Raczek. Raczku, zobaczmy, jaka energia idzie do Ciebie na dzień 19 październik, środa. Zaglądamy do Raczka. Co tam u Raczka? Aha, Raczku, Raczku. <laughs> No kochani, kochani, tutaj jest jakieś wybaczenie, tu jest jakieś pogodzenie się, tu jest wyjaśnienie jakiejś sytuacji, które Was poraniły i to mocno poraniły, kochani. Lub godzenie się z jakąś sytuacją, tak? No stało się trudno, no co tu będę drążyła, no stało się, <laughs> żyje się dalej, prawda? Mam wrażenie, kochani, że ta sytuacja dotyczy związków partnerskich lub związków przyjacielskich, ale takie, które naprawdę były bliskie, są bliskie sercu raczka, kochani. No, tutaj trzeba coś wyjaśnić i tutaj wyjaśniacie to dzisiaj. Lub po prostu godzicie się z takim stanem rzeczy, jaki jest. To serce się zrasta, ono już tak mocno nie boli. <laughs> Dzięki jakimś słowom, prawda? Tu jest jakaś szansa na to, żeby się pogodzić, żeby się dogadać, więc super, kochani, korzystajcie z tego. Ale wiecie co? Tu jest oczywiście woda, nie? Wasza energia raczki to mam wrażenie, że no niektóre raczki będą wybaczały same sobie. Co? Być może macie jakieś takie błędy, które, no wiadomo, czasami nawet nieświadomie się popełnia, no i czasami no wyrzuty sumienia nie dają spokoju. I dzisiaj ja mam takie wrażenie, że raczek znajduje sobie siłę, żeby się podnieść z tej sytuacji, która no zabolała, która była niefajna. No i być może troszkę z winy raczka, bo to oczywiście wiadomo, wina leży zawsze po obu stronach i raczek wybacza tej osobie i wybacza zarówno sobie. Takie zrozumienie błędów. Uczenie się na błędach, że ja drugi raz tych błędów nie popełnię. Teraz jest przede mną się ściele oczywiście ten as, czyli nowy początek, nowa możliwość, więc tych błędów już nie będę popełniać. Więc taki fajny, refleksyjny dzień, no. <laughs> Refleksyjny dzień, tak? Tutaj do tego źródła idziemy, do tego spokoju, do tego azylu. I raczki tutaj będą sobie szły. I niech idą, i niech dojdą. <laughs> No, tak jak mówiłam, kochani, dzisiaj zalecza się złamane serce. Może to tak źle brzmi, bo w ciągu jednego dnia to prawie, to w ogóle niemożliwe, żeby się serce zagoiło złamane, ale tak zalecza się, prawda? Dochodzicie do takiego punktu, w którym rozumiecie, że to już tak mocno nie boli. Ja już się z tym najgorszym uporałem, więc super, super, super. No, jakiemuś raczkowi przeszkadza, właśnie jeszcze teraz powiem, raczej do singli mówię, jakiś raczek ma problem w wejście w nowe relacje i być może dostanie dzisiaj zaproszenie na randkę, ale raczej odmówi ten raczek, bo złamane serce jeszcze się nie zagoiło i jeszcze przeszkadza w nawiązywaniu nowych relacji. Lub ktoś, raczek kogoś takiego zaprosi i ktoś odmówi, bo jednak jeszcze to serce pokaleczone. Więc taka odmowa. Ale raczki, piękna energia na dzisiaj dla Was. Piękna, piękna. Także wybaczenie, dogadywanie się, wyjaśnianie i zaleczanie wreszcie tego bólu w sercu. Także super raczki, super. Dobra. Dobrze, lew, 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 lew. Lewku, zobaczmy, jaka energia idzie do Ciebie na dzień, 19 październik, środa. Zaglądamy.
Cóż tam, lewki, czym zaskoczycie dzisiaj? <laughs> Dobrze. <laughs> Niczym nie zaskoczyliście. <laughs> Jakie to dla Was znamienne, kochani. Rycerz buław. Nie dość, że Wasza energia, to jest też taka fajna zadziora. Ja powiem, lubię kartę rycerza buław. O, to jest fajna osobowość, osobistość. <laughs> No, lewki na pełnym gazie po raz kolejny. Tu jest aktywność, tu jest dynamika. Tutaj lew nie usiedzi w miejscu po raz kolejny. Nie, nie ma co szukać lwa w domu. Lew będzie chodził, będzie aktywny, będzie działał, będzie siał zamęt po prostu <laughs> wokół siebie i wszyscy będą go podziwiać. <laughs> Kochani, taka pewność siebie dzisiaj, no, poczujecie taką pewność siebie. To, czego się dzisiaj nie podejmiecie, no, ma szansę na zwieńczenie takim fajnym sukcesem. Powiem Wam, egzaminy oczywiście, do których będziecie podchodzić, raczej powinny być zakończone właśnie sukcesem. Jakieś pomysły, które dzisiaj będziecie mieli, nawet te takie trochę, wiecie, te głupie, że tak to nazwę kolokwialnie, <laughs> ale żeby było śmiesznie, to one, jeśli z pozoru będą się wydawały głupie, to one się tak w efekcie końcowym okażą strzałem w dziesiątkę, <laughs> nie? Czasami tak jest, że zastanawiamy się nad czymś, myślimy, myślimy, dumamy, o, ja to muszę zrobić pięknie, domknąć na ostatni guzik. No i co? Napracujemy się i efekty takie mizerne, nie? A czasami zrobimy coś po prostu tak od czapy i wybucha no, fala po prostu sukcesów. Więc tu chyba jest taka energia do Was, lewki idą, więc tutaj bierzcie, bierzcie, bierzcie z tego rycerza buław, który jest naprawdę takim aktywnym, dynamicznym. Czasami też nie pomyśli, zanim zrobi, ale czasami, <laughs> jak już mówiłam, no, ma to też pozytywne oczywiście efekty. Kochani, ktoś chce wrócić do lwa. I ktoś bardzo arogancki, kochani. Taki zadufany w sobie, wiecie. To jest osoba, to jest taki ten ludzki bumerang tak zwany. Czyli jak go nie ma, to go nie ma, a jak się pojawia, to po to, bo czegoś chce, bo czegoś potrzebuje, bo węszy interes w towarzystwie lewka i ktoś taki się dzisiaj może do Was pojawić. I mówię, bardzo arogancka osoba, bardzo przekonana, święcie przekonana, że jak tylko będzie chciała wrócić, to lew przyjmie tę osobę z otwartymi ramionami. Kochani, lewki, Wy dzisiaj siebie postawcie na podium. To Wy jesteście dzisiaj priorytetem dla samych siebie, a tych takich przepychaczy, co chcieliby, żebyście to Wy utorowali na przykład komuś drogę do czegoś, czymś pomogli, to pogonić na drzewo najlepiej. <laughs> Pogonić na drzewo najlepiej. Także Wy dzisiaj, lewki, stawiacie siebie jako priorytet.
No, moje działania, moje pomysły i moje sukcesy. <laughs> Także super. Taki egoizm, zdrowy egoizm ja to zawsze nazywam, bo czasami warto. Warto. <laughs> Dobrze, kochani, panienka, zobaczmy, jaka energia idzie do panienki na dzień 19 październik, środa. Zaglądamy. Zaglądamy, co tam u panienki. Dobra. Panienka, mamy waszą kartę. Stawiacie na siebie. I to mocno stawiacie na siebie. Panieneczki, panienka wychodzi, panienka się zamyka. Nie szukajcie jej, jak wróci, to będzie. Ja powiem, tak bym taki skrót dzisiejszego dnia dla panienek. No. Panienki w trybie samolotowym dzisiaj będą działać, czyli nie przeszkadzać, nie? Jakaś aktualizacja oprogramowania, które może troszkę potrwać, więc no, dajemy panience czas, a panienka ten czas znajduje i ją w sumie tak naprawdę ma w nosku, czy komuś się to podoba, czy nie. To będzie taki dzień, wiecie co, przemyśleń, zastanowienie się takiej samotności, ucieczka przed ludźmi dosłownie, kochani. Panna ma czegoś lub kogoś dość. Ktoś zrobił pannie kuku. Bardzo nieuczciwe kuku i pannie się to bardzo nie spodobało. Lub nie spodoba właśnie w środę. I panienka będzie musiała pójść dosłownie na stronę i przemyśleć, dlaczego ta osoba się tak zachowała. <laughs> No, może to być ktoś, kochani, z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Jeśli macie. Jakieś tutaj nieuczciwe zagrania się pojawiły. No. Dosłownie panienka będzie się czuła tego dnia zużyta nadmiarem bodźców ludzkich, kochani. Ludzie ją zużyją, panienkę tego dnia. No. I mówię, tutaj jakieś zagranie nie fair, nie wiem. Ktoś chciał panience wbić nóż w plecy, ale panience no, udaje się uciec. Udaje się uciec. No, panienka. Ale to super, wiecie, bo mówię, wy stawiacie na siebie, wy panienki będziecie się chcieli tak bezpiecznie poczuć, z dala właśnie od tych nieuczciwości, tych niefajnych zagrań, więc super. Więc postawcie na siebie jak najbardziej, poczytajcie książkę. <laughs> No, takie przemyślenia. Rozmowa z ekspertem. Ja zawsze mówię tutaj przy karcie pustelnika, że potrzebna rozmowa z ekspertem, czyli z samym sobą, <laughs> żeby coś wyjaśnić. No, także tutaj się pojawią na pewno jakieś pomysły na rozwiązanie tej sytuacji. Dobra. Dobra, panienka zakończyła to nagranie. I co, kochani, życzę Wam pięknego dnia oczywiście, z piękną pogodą, póki mamy jeszcze jesień. Niech tutaj wszystko idzie do źródła, do tego, na którym nam zależy, kochani. I co? Widzimy, słyszymy się jutro. Pa!